Lego Miasto rok 2060. Kosmici zawładnęli ziemią, nic już nie można zrobić. Niewinni ludzie są zabijani przez obcą rasę. Dozorca Fred nie może spokojnie przejechać kabaczkiem przez ulicę. Ludzie kradną sobie nawzajem krany i telefony. Złodzieje wchodzą w kamery. Nadzieją ludzkości jest ten człowiek. Kurde to jest. I jego pomocnik ram tam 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 ram tam tam DJ z Neti.
Один, два, один. Один, два, один. Dwa, dwa, dwa. Один złoty internet, dwa z telefonem, trzy majcie oczy na telebimkach.
Już nie żyjesz. Lepiej się tu schronię, bo mnie ktoś jeszcze zauważy. Co tu się dzieje, a on znowu przysnął. Trudno. Ja go uduszę pi i zabiję, on mi pi i połamał mi kości, gość ma pi i jak tu wrócę, to go zabiję pi. No i widzisz, nie jest tak źle jak wygląda, za jakieś 3 lata będzie wszystko ok.